Witam hodowczynie, witam hodowców. Przygotowania do parowania. Będę parował gołąbki 1 marca, czyli za 19 dni. Za około tydzień czasu gołąbki zostaną puszczone na 3 dni na próbne parowanie. Ze względu na to, żeby te roczniaki <clears throat> poznały się z celami, zwłaszcza samiczki, bo samczyki już się znają. Ale to jeszcze jest tak i tak jest spory kozioł. Samce są bardzo podniecone, bo to już pogoda ostatnio dwie noce było na minus 2 stopnie tej zimy kalendarzowej i nic więcej u mnie, nic więcej nie przymroziło, także gołąbki są cały czas nabuzowane. Temperatura im na to pozwala. Nic nie chce ich uspokoić. No cóż, wracam do swojego starego systemu, tak jak już wcześniej na filmikach kręciłem. Jedynie co wejdzie w mój nowy program, to teraz będę chciał sprawdzić granulaty i produkty tjw. Zobaczymy. Za namową kolegów chcę to wprowadzić, chociaż wcześniej też myślałem o tych produktach. Zobaczymy. Nie mówię, że będę na nich lotował. Chcę po prostu je sprawdzić, jak one się sprawdzą mi przy właśnie wychowie młodych, przy parowaniach. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Także gołąbki już mają samce obrane swoje cele. Wiadomo, jak tu samiczki zostaną wpuszczone, te stare samice będą z tymi roczniakami wojować. Chociaż mi się wydaje, że teraz jest dosyć fajna temperatura, także te gołąbki będą szybko szły w pary. Ale myślę, że im nie zaszkodzi te 3 dni u siebie. Po prostu ich pokazania, żeby te samiczki roczne też poznały, co tu się dzieje, że jest coś takiego jak gołębnik z półkami, z samcami.
Co ciekawego, to pierwszy raz w życiu mam dwóch partnerów. Są to te obydwa pstre gołębie. Obydwa są z jednego gniazda, w tym samym momencie się wychowały, po tych samych rodzicach. Dobrały się w parę. <laughs> Co najciekawsze, zobaczymy, co będzie, jak dostaną samiczki, czy dalej będą ze sobą siedziały, czy po prostu się rozłączą jako samce i wrócą już na swoje półki, bo mają po prostu dwie półki i raz tu siedzą, raz tu siedzą. Zobaczymy, jestem sam bardzo ciekaw, jak sobie z tym poradzą. Czy dalej będą siebie akceptować, jak już dostaną samiczki, sparują się z samiczkami, czy będą dwa samce i dwie samiczki w jednej celi. <laughs> Albo w ogóle nie będą chciały zaakceptować samiczek. No zobaczymy, jestem bardzo ciekaw. Także zostało mi na tą chwilę, tak jak chciałem w tym roku, 49 samczyków. Koledzy byli bardzo zainteresowani moimi gołąbkami. Wykupili to praktycznie te wszystkie gołąbki, które chciałem. Chciałem po prostu sprzątnąć z gołębnika, ale to wcale nie mówi o tym, że one były złe, tylko po prostu było ich za dużo. Na tą chwilę jeszcze tak jak ja myślę, już na drugi rok chcę zostawić sobie tylko 44 samczyki, bo te 49 samczyków jest jeszcze troszeczkę za dużo. Za mało jest tych cel pustych. Nie chcę po prostu przepełniać tego gołębnika. Chcę, żeby te około 6 cel było, jak to się mówi, pustych, żeby te gołąbki miały luźniej. Do tych 44 samców, około 44, 44, 46. No 46 to już jest maks. Po prostu chcę zostawić sobie 55 samiczek, bo wiadomo, samiczki lepiej sobie radzą, nawet bez partnera. Później już nawet jest większa motywacja, jak te samiczki wracają do swoich partnerów, a tam jest jakaś niespodzianka, siedzi samica, która nie była w parze, ale już to w lotach. Jest to jakaś tam motywacja większa. W karmie. Karma się nie zmieniła. Co do wychowu, jest to karma MDM oczywiście.
Do lotów się zastanawiam, czy będzie tylko sama karma mdm, czy jeszcze nie dodam parę worków Goldwingsa. Też firma polska. Też mi się wydaje, że jest super. No tak na wychów przy takiej ilości gołębi jak ja mam, jest jednak Goldwings jest troszeczkę za drogą karmą. To praktycznie wychodzi około 10 zł drożej na worku, a przy tej ilości gołąbków to tych woreczków troszeczkę idzie. Te mineralia to wprowadzę po prostu z gritów, rezygnuję. Wprowadzam sobie mineralia w płynie. Do raz w tygodniu tylko będą dostawały jako jak to się mówi, zamiennik zęba. Te kamyczki takie są, już zapomniałem, ale z polskiej firmy. Sam kamyk jest drobny. Mi się wydaje, że to jest też kamyk dla krótkodziobów. Najwyżej jeszcze węgiel drzewny w gricie. Postaram się sam węgiel jeszcze dodawać na toksyny, po prostu na pozbycie się toksyn z organizmu gołębi. Myślę, że to jest fajna sprawa. Także tak wyglądają moje samczyki. Przechodzimy do gołąbków, do przedziału samic. W tym momencie są tutaj samce. Samce i dwie samiczki. Tak to wygląda. Już pomalutku też. To co się okazało, kolegi Korelewicza, późna samiczka miała być, okazał się samczyk. Sam mówię, nie wierzyłem. Wyglądała naprawdę na samiczkę. <laughs> Dzwoniłem też do Bogdana. Też jest bardzo zdziwiony. Mówi, że w parze był samczyk i wydawało się, że będzie też samiczka, a okazał się samczyk, czyli dwa samczyki. O, właśnie tutaj próbuje się dostać, już nie może się doczekać. Skończone już cele na tip-top. Także czekają. Co jest najciekawsze, naprawdę one już wiedzą, że to będą cele ich rozpłodowe. Wystarczy, że tylko otworzę. Zobaczymy, czy przy kamerze też tak będą postępować jak przy mnie. Jak im otworzyłem te cele. Karma mdm, oczywiście już nowy kalendarz 2020. Widzę, że też już mają minerały, grity w swoich, jak to się mówi, do sprzedaży.
No zobaczymy. No już. No chodźcie. No dla Bogdana, jak Bogdan będzie oglądał, to mu pokażę jego samiczkę, jak idzie w parę. <laughs> Oj, jakoś teraz nie chce się zagruchać. Miała być samiczka, okazał się samczyk. Ale też już dobija się. O, widać. O, Bogdan, widzisz teraz twoją samicę 100-procentową? Zobacz, to jest późny młody. To jest późny młody, a on już szuka półki. Jest jeden z najbardziej takich gołąbków, które ciągną, chcą po prostu tutaj <laughs> iść w pary najmocniej. O, widzisz, Bogdan? Twoja super samica. Ale nie szkodzi. Dostanie samiczkę z moich. Mam ich i tak za dużo. Jeszcze jakby koledzy ktoś był bardzo chętny. 5 samiczek chcę sobie jeszcze usunąć, bo mam 63 samice w tym momencie lotowe. Pójdą do rozpłodu dwie na pewno. Także zostanie 61, a miejsc mam 60. Ale tak około 5 sztuk mógłbym jeszcze odstąpić. Tak za koszt jednej dniówki. Także mi się wydaje, że to nie będzie zbyt duży koszt, a gołąbki są naprawdę fajne. Prawnuk Princa, późny, który zaczął mi się pierzyć. Pół ogona już nie ma, ze środka wszystkie pióra wyrzucił, co mnie bardzo zdziwiło, że w takim okresie gołąbki się mogą pierzyć, ale jeżeli są zdrowe, to się pierzą. No, nie chcą iść na cele. O, późny młody, ze starym stolarczykiem. Co on wyprawia? Zobaczymy, jak ten późny młody od braci Tokarczyków się mi spisze, bo jest po prostu, jak to się mówi, z późniejszego lęgu. On jest po gołąbku z 19 roku, także roczniak wydał roczniaka. Tak jak słyszałem, jest to bardzo mocne przekazywanie, jeżeli roczniak ma, ale też się pcha. Też się pcha, czyli może coś z niego będzie. Zobaczymy. Tutaj znowu tokarczyk. Także one tutaj na pewno będą. Stolarczyk. Stary gołąb rozpłodowy mój.
Z tym krzywym piórem mój najstarszy syn DV-ki, 2008 rok. Także no, już gołąbki wiedzą, co ich po prostu tutaj czeka, po co to jest zrobione. Nie pokazywałem im tego nigdy. Po prostu one jak tutaj otworzyłem je, a wodę roznosiłem po gołębniku, już wiedziały, do czego to służy. Tutaj dosyć stary, już nie pamiętam, który to jest rocznik. Sprawdzony bardzo dobrze gołąbek braci. Ojej. Już mi wyleciało z głowy. Mam bardzo słabą pamięć do nazwisk. Bogdana. Także Koralewicz, o właśnie. Pozdrawiam oczywiście bardzo serdecznie. Jego czerwona, bardzo dobra jego linia. Jedna z podstawowych gołąbków. Także jest nadzieja, że coś z tych gołąbków w tym roku mi się uchowa. Bogdan mówi, że daje sobie ręce obciąć, że będę z nich zadowolony. Zobaczymy. Mam do niego około 900 km, także <clears throat> będzie mógł uciec, jak będzie wiedział, że do niego jadę, żeby poobcinać te paluchy. <laughs> A oczywiście żart. Wiadomo, po najlepszych gołębiach tak samo jak ja daję, tak samo wymieniamy się z Marcinem Kaszubowskim gołąbkami. Daję mu po najlepszych gołębiach gołębie i te gołębie po prostu mu giną. Także nie ma reguły, po jakich gołąbkach się dostanie. No, teraz walka. Stolarczyk, Tokarczyk. <laughs> Roczniak, jaki waleczny. Od razu widać hodowlę. Praktycznie on tutaj może jest z drugi, trzeci raz jest pokazane są te cele, ale już wie, że trzeba o nie walczyć. Gołębie z charakterem. Czy Stolarczyk, Tokarczyk, Koralewicz. Zobaczymy. Zobaczymy. Stolarczyk, Tokarczyk. Nawet imiona się rymują, nie? <laughs> A czy gołąbki tak samo się sprawdzą jak u mnie Stolarczyka Roberta, którego też bardzo serdecznie pozdrawiam, jeśli będzie oglądał mój filmik. Także zobaczymy. Są naprawdę ten krasy też Koralewiczów. Bardzo dobry lotnik. Sprawdzony.
Z bardzo dobrych jej rodziny. Co tu mamy jeszcze? A tutaj siedzi Glundelars, najstarszy mój syn DV-ki, no i samczyk od rachunka Stanisława, oddział 060. Też bardzo fajny rozpłodowiec. O, co można nawet wspomnieć, z 10 gołąbków z 2009 roku zakupionych późniaków, został mi tylko on. A były naprawdę też po bardzo dobre gołębie, po najlepszych jego gołębiach lotowych i co się okazało? Został tylko jeden. Także można naprawdę kupować gołąbki z super hodowli, a sprawdzają się pojedyncze sztuki. No zobaczymy, jak to będzie właśnie tutaj u Tokarczyków, od braci Tokarczyków, od braci Koralewiczów, jak te gołąbki ich się spiszą. Samiczki jeszcze pokażę. Gołąbki są, mi się wydaje, w wyśmienitej formie. Sprzątałem około godzinę temu, a na podłodze można zobaczyć, ile już jest puchu. A puch to jest oznaka zdrowia u ptaków. Także tak się prezentują te samiczki. Tutaj na przykład do oddania, do sprzedania wcale nie będą same roczne, jakbyście koledzy tak się zastanawiali nad tym, bo też na przykład będzie gołąbek z 2000, to jest bodajże, w tamtym roku był mój to najlepszy gołąb, najlepszy mój lotnik w gołębniku. Też będzie, jest to gołąbek z roku 2015, także mam tych gołąbków sporo. O, tutaj siedzi też bardzo fajna samiczka z tym krzywym piórem, jakbyście koledzy widzieli. Też z 2015 roku. Ona też może być do odstąpienia. Konkretne naprawdę gołąbki, bo tutaj już zostały same najlepsze moje gołębie. Te gołąbki, które zostały już sprzedane, wcale nie były gorsze, tylko po prostu na przykład było coś takiego, bardzo dobry gołąb z przeciętnym gołąbkiem, albo z gołąbkiem, którego za bardzo nie znam, ale musiałem coś usunąć. Miałem w tym roku naprawdę bardzo dużo tych gołąbków. Tutaj jeszcze chciałbym pokazać może gołąbka. W tamtym roku wygrał u mnie gołąb kolega, też z oddziału. Oj, zapomniałem w tej chwili, jak się nazywa. I pokazywałem mu tą samiczkę u góry, w samym rogu, że to będzie mój najlepszy roczniak. I się okazało, że był. Że jest. Jest to moja najlepsza samiczka 2019. Zdobyła 7 konkursów, w tym bardzo fajnych szpicowych. Jej siostra zdobyła 6.
Także czasami po prostu można ocenić swoje gołąbki po wyglądzie. Jak będą lotowane w następnym roku. Także tak to wygląda u mnie na tą chwilę. Gołąbki, a te skubańce dalej warczą. Co za urwis ten późniak. Koralewicz. Jeżeli ten gołąb będzie tak się zachowywał, jego dzieci, to ja tutaj zrobię z nim porządek. No, taki łobuz niesamowity. Jak na późnego gołębia, a on ma taką werwę. O, już samiczka jest czerwona. Też już poszła. Na cele też, także już gołąbki są gotowe do parowania, naprawdę. Ten rok jest niesamowity co do temperatur. Także pozdrawiam. Dzięki koledzy za gołąbki, naprawdę jestem bardzo z nich zadowolony. Zobaczymy, co będzie z nich wyciągnięte. Także dobry lot, pozdrawiam.